Jeśli lubisz historie, po których strach zapuka do twoich drzwi, upewnij się, że subskrybujesz kanał Nocne Strachy. Kliknij dzwoneczek, zanim coś kliknie go za ciebie. Szarpie mnie za ramię. Mocno. Prawie upuszczam kubek i jeszcze więcej wody. Niezdarna mała istotka, mamroczę. Zawsze wszystko rujnujesz. Przepraszam, mamo, mówię szybko. Jej oczy spoglądają na podłogę, gdzie dywan jest wciąż mokry, potem z powrotem na mnie. Zamarzam. Zatrzymuje się i uśmiecha. Lepiej, żebyś była. Nagle się odwraca, a ja wzdrygam się. Chodźmy do niegrzecznej szafy, mówi. Czeka tam na ciebie towarzystwo. Mój żołądek opada. Nie. Ciągnie mnie przez korytarz. Otwiera drzwi sypialni i pcha mnie w stronę szafy mtyą. Światła są zgaszone. Włącza je. Tam w kącie lalka Klara, maska klauna i pozytywka. Wszystko przygotowane. Jakby patrzyły. Nie, szepczę. O tak, mówi, pchając mnie bliżej. Klara siedzi na prześcieradle, które ma być moim łóżkiem. Jej głowa jest przechylona. Jej pęknięta twarz się uśmiecha. Tęskniła za tobą, mówi mama. Cofam się. Ona robi krok do przodu, kładąc rękę na moich plecach. Wzdrygam się. Znowu. Zauważa to i śmieje się. Boże, jesteś żałosna. Nie chciałam rozlać, mamo. To był przypadek, obiecuję. Mówię, ledwo oddychając. Sięga po pozytywkę. Nakręca ją powoli. Muzyka zaczyna grać, wolna i zepsuta. Nie znoszę tej melodii. Klara ci nie wierzy, mówi, odkładając pozytywkę z powrotem do szafy. Powiedziała mi, że znowu kłamiesz. Nie, ja nie. Kuca nisko. Łapie mnie za brodę. Wiesz, czego nienawidzę bardziej niż kłamców? Kręcę głową, moje oczy płoną od niekończących się łez. Tchórzy. Szybko kiwnięcie głową. Powiem tak na wszystko, byleby tylko... Może nie zamknie mnie w niegrzecznej szafie. Jej oddech pachnie kawą i popiołem. A wiesz, co się dzieje z tchórzliwymi kłamcami? Nie odpowiadam. Już wiem lepiej. Zostają zamknięci. Odwraca się i wskazuje. W środku, teraz. Nie, mamo, proszę. Znów łapie mnie za ramię. Krzyczę. Pójdziesz tam, albo upewnię się, że to Klara dziś cię otuli. Mówi z uśmiechem. Proszę, mamo, proszę, nie. Pcha mnie mocno.
Potykam się o przerażającą maskę klauna. Drzwi zatrzaskują się za mną. Potem zamek. Klik. Nie mogę oddychać. Jest za ciasno. Coś muska moją nogę. Pozytywka znów zaczyna grać. Przyciskam plecy do ściany. Trzęsę się tak mocno, że zęby mi dzwonią. Mamo? Szepcze pani. Nie ma odpowiedzi. Tylko muzyka. I cichy szelest prześcieradła. Dlaczego? Pytam w końcu przez przerażone łkania. Dlaczego, mamo? Dlaczego? Odpowiada spokojnie przez drzwi. Bo lubię cię straszyć.